Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nowe modyfikacje, jakie zostały dodane do ModHuba. Natomiast tym razem, ze względu na ilość dodanych modyfikacji, na ilość skryptów, jakie zostały dodane, przede wszystkim dla graczy PC-owych, pokażę Wam modyfikacje ogólnie dostępne dla graczy konsolowych, jak i dla graczy PC. Jeżeli chcecie z osobna omówienia modyfikacji skryptowych, typowo pod PC, dajcie znać w komentarzach. Postaram się wtedy nagrać Wam krótkiego shorta, co taka modyfikacja zawiera oraz do czego tak naprawdę można ją użyć. A więc przechodźmy sobie na ModHuba. Najnowsze. No więc tak, to jest skrypt też ogólnie dostępny. Daje, że tak powiem w skrócie, gwarantowane ceny w każdym skupie. Takie jakie są, takie będą przez, można powiedzieć, cały rok. Więc nie będą się jakoś tak za bardzo zmieniać, jeżeli chodzi o porę roku. Pierwszą modyfikacją, bardzo fajną, jeżeli chodzi o uprawę winorośli lub też winogron, czyli mulcher bezpośrednio do tych upraw. Mulcher malutki, bo zaledwie od 1,4 metra do 2 metrów. Cena też niska, zapotrzebowanie na moc małe, natomiast prędkość robocza też jest bardzo mała, bo zaledwie 5 km na godzinę. Kolejna modyfikacja, przyczepa albo rozrzutnik obornika. Możemy sobie wybrać daną modyfikację. Bardzo duża pojemność, bo 55 tysięcy litrów, natomiast potrzebuję traktora o mocy 180 koni mechanicznych. Jak widzicie, możemy sobie zrobić to w dwóch konfiguracjach, czyli przyczepa albo rozrzutnik obornika. Cena 74 tysiące dolarów. Bardzo fajny głębosz. Za pomocą tego głęboszu możemy sobie uprawiać pola, podobnie jak pługiem, natomiast nie musimy tego pługa wtedy już drugi raz stosować, bo pole będzie już przygotowane tak jak po normalnej orce. Szerokość robocza 3 metry, czyli nie jest wcale jakiś taki mały, bardzo fajny jest. Cena jest bardzo niska, 8405 dolarów, dosyć śmieszna, taka nierówna. Zapotrzebowanie na moc wcale od 100 do 130 koni mechanicznych, czyli naprawdę fajnie, jeżeli chodzi o te słabsze traktory, i prędkość robocza 10 km na godzinę. Zestaw obciążników na przód marki Lizard CSW 300, czyli od 150 do 300 kg, cena 750 dolarów i CSW 1500, waga od 300 do 1500 kg, czyli znacznie większa dowolność, jeżeli chodzi o ułożenie tego wszystkiego. Sam akurat z modyfikacji korzystam i mam zamiar, że tak powiem, wymienić sobie Twinkela, obecnego mojego obciążnika, na właśnie ten bardziej konfiguralny. Dzięki temu zaoszczędzę, że tak powiem, sobie pieniążki między dwoma różnymi obciążnikami. Nie będę potrzebował dwóch, tylko będę miał jeden konfiguralny, będzie potrzeba, to sobie dołożę, będzie potrzeba, to sobie zdejmę jakieś obciążenie. Dobra, przechodzimy dalej. Wiaderko. Zwykłe, najprostsze wiaderko. Pojemność 100 litrów, cena 50 dolarów. Jeżeli ktoś jest fanem takich małych modyfikacji dodających troszkę, że tak powiem, realizmu, chociaż nie wiem, czy wiaderko pojemności 100 litrów jest realistyczne, ale nie będę tego oceniał. No ja osobiście z modyfikacji nie będę korzystał. Bo jak dla mnie no, wiaderko o pojemności 100 litrów jest jak najbardziej nierealistyczne, ale jak lubicie, tak najbardziej dla Was.
Kolejna bardzo fajna modyfikacja. Z tej modyfikacji na pewno też ja będę korzystał, czyli magazyn na bele. Możemy ustawić je w każdej dowolnej, można powiedzieć, formie, czy to na polu, czy to przy silosie pokazanym na zdjęciu. Mamy silosy, znaczy w sumie te magazyny, nie silosy, w trzech wymiarach. 12 metrów na 6 metrów, 24 metry na 6 metrów oraz największy 24 metry na 10 metrów. Oraz też pojemność 150, 350 i 800. Cena 2000, 2200, 2500. Koszt dzienny zerowy. Więc bardzo fajne miejsce, żeby sobie, że tak powiem, ładnie składować tabelę, żeby nie było jakiegoś takiego rozpierdzielu. Jak dla mnie modyfikacja jest w miarę realistyczna, bo tak naprawdę możemy sobie uznać, że ktoś tam ewentualnie to układa, natomiast jak ktoś przykłada więcej realizmu do gry niż ja, mimo tego, że ja dosyć mocno przykładam się, jeżeli chodzi o ten realizm, to jednak dla mnie taka modyfikacja jest jak najbardziej, można powiedzieć, no, fajnym ułatwieniem, bo mamy w pełni konfiguralny, no tak mówię, magazyn na tabelę. Nic nam się po prostu nie pałęta, nie, że tak powiem, nie zrobi się rozpierdziel przez to, że lekko szturchniemy jakąś belę. Chociaż tak naprawdę no, w tej odsłonie Farming 25 te bele są trochę bardziej mi się wydaje responsywne na ruch w porównaniu do tego, co było w 22, a już w Farmingu 19 te bele zachowały się naprawdę fajnie. Dobra. Kolejna modyfikacja. Oj, przepraszam. Kolejna modyfikacja, czyli silos na materiały sypkie, takie jak pasza mineralna, nasiona, nawóz oraz wapno. Fajna modyfikacja, jeżeli chcemy sobie postawić sami coś takiego na naszej farmie. Koszt jest bardzo mały, bo zaledwie 2,5 tysiąca dolarów, natomiast koszt miesięczny to 10 dolarów. I nie jest w żaden sposób konfiguralny. Kolejna szopa na sprzęt. Duża szopa, bo 55 na 36 metrów. Cena też jest bardzo wysoka, bo 300 500 dolarów. Utrzymane dziennie też uważam, że jest dosyć wysokie, bo to jest 100 dolarów na dzień. Natomiast mamy tutaj w pełni konfigurowalne kolory zewnętrzne. Podobne szopki do tamtej, jeżeli chodzi o zabudowę. Natomiast mamy tutaj 41 na 61 metra, taki sam koszt, mniejszy koszt, jeżeli chodzi o utrzymanie dzienne i tak samo wybór kolorów. Kolejna szopa z tamtego zestawu. Tym razem można powiedzieć dosyć malutka. Możemy, że tak powiem, sobie konfigurować to, jeżeli chcemy jakiś magazyn na belę. Możemy mieć mały magazyn na belę do 500 bel i możemy mieć duży magazyn na belę. Utrzymanie dzienne 25 dolarów na dzień i cena od 57 500 do 60 500 oraz kolory też są, że tak powiem, do ustawienia. Czyli mając te trzy modyfikacje na raz, czyli mamy Vehicle Shed, Large Storage Halls oraz Sheds and Storage. Tak naprawdę cały argument, jeżeli chcemy na nowo zbudować sobie całe gospodarstwo w jakiejś tam jednej formie.
Mały, grawitacyjny zbiornik na paliwo. Fajny sprzęt, jeżeli chcecie stworzyć małe gospodarstwo albo gospodarstwo w starszym stylu, gdzie faktycznie te zbiorniki u góry były ustawiane, tylko po to, żeby grawitacyjnie te paliwo faktycznie do tych zbiorników, czy to w traktorze, czy to w kombajnie spływało. Mała stacja naprawcza, też dosyć stara, czyli tak bardziej polecam to na jakieś takie starsze gospodarstwa, w gospodarstwa w typowo starym stylu. Jeszcze przejdziemy. Cena 10 tysięcy dolarów, utrzymanie miesięczne 50 dolarów, więc nie jest wcale tak źle. Małe silosy, silosy pojedyncze, przejezdne oraz silosy typu U zamknięte. Wszystko jest malutkie, ceny też są dosyć niskie. Cena silosa typu U to jest 12,5 tysiąca dolarów, utrzymanie 20 dolarów, silosy, podwójne silosy, znaczy para singli tak zwana silosów od 22 500 dolarów do 23 tysięcy dolarów. Jeżeli chodzi o pojemność, to Kamilos gwarantuje, że powinno pomieścić 300 tysięcy litrów. Czy tak będzie? Może uda mi się to sprawdzić, bo na pewno tą modyfikację w przyszłości zainstaluję. Kolejna szopa na maszyny, całkiem spora, jak widać, na spokojnie mieszczą się takie większe maszyny i widzimy, że naprawdę jest jeszcze miejsce, czyli jest to na pewno szopka taka typowa już dla tych maszyn bardziej zaawansowanych. Szopka, z tego co widzę, jest otwierana, nie jest w żaden sposób zamykana, czyli na bieżąco widzimy te maszyny w jakikolwiek sposób, można powiedzieć, przed tymi warunkami pogodowymi nie są, chociaż nie ukrywajmy, te warunki pogodowe są tak naprawdę tylko i wyłącznie wizualne. Cały zestaw, pakiet tak naprawdę tych kolejnych szopek, 5 szopek otwartych. Natomiast widzimy, że jedna szopa też ma możliwość przechowywania jakichś materiałów sypkich. Jeżeli chodzi o ceny, no to możecie sobie bezpośrednio sprawdzić, zobaczyć, jak to wygląda. Moim zdaniem i uważam, jeżeli chodzi o wielkość tych szop, ceny są naprawdę w porządku. Natomiast same szopy widzę, że możemy ustawić tylko co 90 stopni, więc no jest to jakieś utrudnienie, nie, powiedzmy sobie szczerze. Zgromadzenie starych szop. Idealnie, jeżeli chodzi dla rolników, którzy planują grać na starszych maszynach, na starszym gospodarstwie. Fajna sprawa, szkoda, że tak powiem, zostało to wypuszczone teraz, a nie na samym początku. Ceny też są bardzo niskie, bo zaledwie od 2 do 18 tysięcy dolarów. Można powiedzieć, że mod dekoracyjny, możliwość kładzenia żywopłotu. Fajna modyfikacja, bo korzystałem z niej bardzo dużo w Farmingu 19 oraz Farmingu 22. Cieszę się, że bardzo szybko tutaj się pojawił w Farmingu 25, bo z pewnością będę chciał z tego skorzystać, więc na pewno zobaczycie to na moim kanale, jak buduję, jak kładę tak naprawdę ten żywopłot lub jak już jest.
Kolejna modyfikacja ozdobna, będą ich jeszcze chyba ze 2 albo 3 modyfikacje. Pierścienie ozdobne. Dzięki niemu możemy znacznie ładniej, że tak powiem, wyodrębnić sobie drzewa, wyodrębnić sobie jakieś punkty z zielenią i naprawdę estetycznie będzie to wyglądało niż po prostu sama tekstura namalowana. Wygląda przynajmniej dzięki tym ringom tak naprawdę wszystko wygląda zdecydowanie ładniej. I wielkości są 2 metry, 4 metry, 6 metrów, 10 metrów, 8 metrów. Oczywiście to jest średnica. Kolejna modyfikacja, czyli betonowe płyty. Możemy sobie nimi włożyć całe gospodarstwo, tak naprawdę zamiast jakiegoś tam szarego, burego asfaltu. Natomiast jak sami widzimy, no same te płyty betonowe nie wyglądają jakoś super, no, jak jakoś super nowe, więc polecałbym to budować na przykład w jakimś starszym stylu, ale oczywiście z nowymi maszynami jak najbardziej. Cena $50. Kolejna modyfikacja do dekoracji, natomiast nie wiem, coś mi się nie wczytuje zdjęcie, bo staram się jeszcze raz. O, jest teraz. Po prostu śmieci. Nie ukrywajmy to, na wielu gospodarstwach rolnych takie śmieci typu jakieś stare belki, strzępy blachy, jakieś stare cegły, materiały budowlane, no walają się, no i nie ukrywajmy, w jaki sposób te tak naprawdę gospodarstwo rolne, one też budują, tak, też jakoś dekorują. Natomiast ja osobiście może kiedyś użyję, niekoniecznie użyję, bo ja staram się tak mieć gospodarkę, że zawsze jest tak jednak ten porządek i wszystko poukładane, natomiast zobaczymy. Może kiedyś zbuduję jakieś sobie swoje stare gospodarstwo w jakimś takim dosyć ciekawym stylu i tą modyfikację wtedy wykorzystam. Jeżeli chodzi o modyfikacje, które są dostępne na PC oraz na konsolę, to wszystko. Jeżeli chodzi o modyfikacje ogólnie też na PC, to mamy ich znacznie więcej. Przede wszystkim z takich ciekawszych, które mi się wydają, Real Mower. Dzięki niemu możemy tak naprawdę już kosić wszystkie takie większe krzaczki, które nam przeszkadzają, które normalnie byśmy nie kosili. Więc jestem naprawdę zadowolony, że ta modyfikacja jest. Na pewno zostanie pobrana i na pewno zostanie przeze mnie wykorzystana, bo ja nienawidzę, że tak powiem, mieć łąk i mieć pośrodku posranego krzaczka, którego nie mogę sobie skosić. Więc cieszę się, że ta modyfikacja wróciła. Jest jeszcze masa modyfikacji, jeżeli chodzi o kolejne skrypty, czyli Lumberjack. Możemy sobie w tym momencie wycinać pnie za pomocą piły, przerabiać tak naprawdę go na wióry. Co tu jeszcze mamy z takiego ciekawszego? Perfect Edge pokazywałem w poprzednim odcinku. Skrypt do prostszego sterowania wysięgnikami dostępnymi w grze.
Skrypt służący do segregowania narzędzi względem ceny, czyli mamy od najniższej do najwyższej. Też bardzo fajnie, bo tak naprawdę nie musimy nic szukać. No i tak jak mówię, no tych modyfikacji typowo skryptowych no jest znacznie, znacznie więcej. Więc wracając do międzyplatformowych, tak naprawdę to na ten moment na wszystko. Czekamy na kolejną modyfikację. Mam nadzieję, że pojawią się już w końcu jakieś ciekawsze traktory, ciekawsze kombajny, czy inne maszyny takie już typowo, które mogą bardziej pomóc w tym gospodarstwie. Cieszę się, że pojawiła się ta przyczepa od Farmtecha. Fajnie, że pojawiły się obciążniki od Lizarda. Na pewno to zostanie wykorzystane u mnie na farmie, tak samo jak magazyn na Bell oraz silos na materiały sypkie. Prawdopodobnie zrobimy sobie tych silosów aż 4, tylko po to, żeby każdy silos mieć do jakiejś jednej substancji. Dobra, jeżeli chodzi o modyfikację, to tyle. Przeniesiemy się za chwilkę na moją farmę, gdzie pokażę Wam, w sumie pokażę, zaprezentuję i omówię pokrótce działanie moda Reshade. Jeżeli chodzi o link do tego moda, bezpośrednio będzie zawarty w opisie filmu. Jeżeli chcielibyście informację, jak to dobrze zainstalować, no to zrobię Wam jeszcze w niedzielę, według mnie dnia jutrzejszego, dla Was tego samego dnia, gdzieś tak około godziny 21-22, krótkiego shorta, w jaki sposób takiego Reshade'a dobrze zainstalować, ponieważ tam musimy zaznaczyć opcje do instalacji, jakie chcemy. Ale to przejdziemy za chwilę, gdy tylko się zobaczymy po krótkiej przerwie. Dobra, witam Was po krótkiej przerwie. W tym momencie zaprezentuję Wam bezpośrednio mod Reshade, jak on wygląda, w jaki sposób możemy się nim bawić, możemy ulepszyć, że tak powiem, wygląd swojej gry. Aktualnie też jestem w trakcie jednego kontraktu, a zrobimy po prostu tak, że szybko tam się przerzucę, uruchomię na... A, nie uruchomię, bo mam pełny zbiornik w kombajnie. Dobra, teraz sobie to później na spokojnie zrobię. Wracamy sobie na farmę i teraz tak, jeżeli mamy już zainstalowanego Reshade'a, wracając pokrótce jeszcze szybko, sam plan instalacji jest opisany bezpośrednio na stronie osoby, która ten Reshade wydała, więc jak najbardziej proste jest znalezienie instrukcji instalacji tego moda, natomiast jeżeli ktoś będzie chciał, no to jeszcze w niedzielę tego samego dnia, w którym zostanie opublikowany ten materiał, zostanie wrzucony króciutki short z instalacji poprawnej Reshade'a dla, można powiedzieć, każdej gry, ale w tym momencie skupimy się tylko i wyłącznie na Farming Simulatorze. A więc tak, jak już mamy zainstalowanego, klikamy sobie przycisk Home, otwiera nam się cała tabela. Ja w tym momencie, dzięki temu, że mam ekran z możliwością HDR-em, używam tylko trzech opcji. Blooming HDR, HDR oraz Magic Bloom. Jeżeli sobie wyłączę, no to w tym momencie widzimy, że są już zmiany graficzne. Grafika w farmingu wygląda tak, jak została ona, że tak powiem, zrobiona przez producenta. Natomiast jak sobie bezpośrednio włączymy wszystko to, co mieliśmy wcześniej, no to efekt uzyskuje taki, jaki jest na filmach.
moich. Natomiast jeżeli chcemy się troszkę pobawić, to oczywiście jak najbardziej możemy sobie tak naprawdę wszystko posprawdzać, możemy sobie większą mgłę aktywować, bardziej, że tak powiem, wyostrzyć wszystkie kanty. Co tu mamy jeszcze? O, a to się długo wczytuje. Adaptive Tenamoper. No, kolejna po prostu modyfikacja graficzna, musiałbym sobie dokładnie sprawdzić, co to jest. Advanced Auto HDR. No niestety u mnie w tym momencie ściemniło, ponieważ już HDR mam włączony. Możemy sobie włączyć też tryb CRT, taki stary tryb CRT. Oczywiście możemy sobie też modyfikację w jakiś sposób też jeszcze ustawiać. To nie jest tak, że tylko możemy je włączyć, ale możemy też je sobie tak skonfigurować pod siebie. Mamy wyostrzenie dla AMD. Mamy też gdzieś tam później wyostrzenie dla tego, no, dla DLSS-a czy do NVIDIA. Możemy sobie włączyć jakikolwiek tak naprawdę tryb chcemy. Jeżeli, katod, możemy sobie katody włączyć, jeżeli ktoś ma jakimś cudem ekran na katodach jeszcze. Co tu mamy jeszcze? Możemy sobie włączyć taką kamerę CRT, jak ktoś wie, co to było. Z takich ciekawszych, co możemy sobie zrobić, jeżeli ktoś kiedykolwiek chciał mieć noktowizję, to oczywiście też możemy sobie włączyć Night Vision. Night Vision jest, Night Vision. Możemy sobie Night Vision i dzięki temu mamy noktowizję w Farmingu 25. Jeżeli chodzi o tą modyfikację, to tak naprawdę na ten moment to na tyle. Ja wrócę do swoich ustawień standardowych, czyli do tego, co mam aktualnie włączone. Natomiast jeżeli chodzi o samą modyfikację, musicie mieć na uwadze, przepraszam, muszę przejść się na tego Messiah. Jeżeli chodzi o samą modyfikację, musimy mieć na uwadze to, że ona potrafi w pewnych momentach dosyć mocno obciążyć waszą kartę graficzną lub procesor. Dlatego zalecam osobiście sprawdzić sobie faktycznie tego Reshade'a, jeżeli się nim interesujecie, jeżeli chcecie, żeby wasza gra, jeżeli wasza grafika wyglądała trochę lepiej, no to przykład. Jeżeli oglądaliście kiedykolwiek filmy z jakiegokolwiek innego wcześniejszego farminga, czy to był Farming 19, czy to był Farming 25, były tam niektóre filmiki przez różnych twórców robione w sposób fotorealistyczny i w 90% przypadków te filmy powstawały dzięki temu, że istnieje mod Reshade. Sam mod Reshade działa nie tylko w farmingu, działa też w Euro Trucku, American Trucku, w DCS-ie, jeżeli ktoś gra w DCS-a. Tak naprawdę przy sporej ilości tytułów możecie sobie tak naprawdę tego Reshade'a uruchomić. Naprawdę dużo fajnych zmian on daje. Sama grafika może, tak jak mówię, wyglądać znacznie bardziej realistycznie. Wracając do obciążenia na komputer, naprawdę możecie odczuć spadki wydajności, jeżeli chodzi o używanie tego moda. Nie jest to, że tak powiem, mój wymysł, jest to, że tak powiem, pełne obciążenie karty graficznej, bo jednak te wszystkie zmiany, które wprowadzamy w grze graficzne, w jaki sposób tą kartę graficzną obciążają. Dlatego nie zdziwcie się, jak będziecie mieli jakiekolwiek spadki wydajności. Ja osobiście, jeżeli używam tych swoich aktualnie, że tak powiem, zmian, jeżeli chodzi o HDR, jeżeli chodzi o Magic Bloom, to w tym momencie żadnych spadków nie widzę, bo tylko to i wyłącznie zmienia samą kolorystykę. Natomiast samo wyostrzenie, samo włączenie sobie MSAA, włączenie sobie dodatkowego, że tak powiem, wygładzania, czy wyostrzenia, czy jakichkolwiek innych funkcji graficznych, które są przykładowo w filmikach fotorealistycznych, spowoduje na pewno obciążenie waszego, że tak powiem, obciążenie waszej karty graficznej, obciążenie waszej rozgrywki i może na pewno spowoduje spadki waszego klatkażu. Dlatego sprawdzajcie, czy na pewno wasz komputer jest do tego przystosowany. Ja osobiście mam nadzieję, że tak będzie, natomiast czy faktycznie wasz komputer jest do tego dostosowany, no to już tylko wy możecie sobie to sprawdzić, odpowiedzieć sobie na to pytanie. Na ten moment ja będę film kończył. W tym momencie będzie to pierwszy tak naprawdę krótszy odcinek na moim kanale i tak naprawdę nie będziemy przechodzić żadnego timelapsa tym razem. Zaprezentowałem modyfikację, omówiłem pokrótce Reshade'a. Jeżeli będziecie chcieli troszkę więcej usłyszeć, z jakich modyfikacji korzystam, w jaki sposób gram, na czym gram, na jakim monitorze, na jakim komputerze, ogólnie na jakim sprzęcie, to możecie zostawić komentarz pod filmem. Za każdym razem odpowiem, postaram się odpowiedzieć tak do godzinki czasu. Czasem może zająć mi to troszkę więcej, ponieważ jestem osobą również pracującą, no i nie zawsze, że tak naprawdę mam czas ten film nagrać, na ten komentarz odpowiedzieć. Aktualnie ten film nagrywam dzień przed publikacją o godzinie 22, więc dosyć późno, a jeszcze muszę ten film obrobić. Tak więc ja Was żegnam, życzę Wam miłego oglądania, zapraszam do kolejnych moich filmów, trzymajcie się, cześć.